Inauguracja Tygodnia Sportu, który będzie trwał od 26 maja, czyli od Dnia Matki, do 1 czerwca, czyli do Dnia Dziecka, rozpocznie się na Placu Wolności o godzinie 13 i tam będzie przeprowadzony krótki trening, który pozwoli nam się przygotować do tego Tygodnia Sportu. Tam również zostaną wręczone stypendia sportowe dla zawodników trenujących w klubach.
Tydzień sportu zakończą obchody Dnia Dziecka, które zaplanowano na sobotę. Najpierw zapraszamy do Centralnego Ośrodka Sportu na Bukowinie, a później na Mosir. Tymczasem 13 czerwca odbędzie się kolejny Festiwal Natury, który przenosi się z Morzycówki na Wałecką Promenadę. Impreza odbędzie się pod hasłem Drewno, materiał niezwykły. W ramach festiwalu zaplanowano także ogólnopolskie zawody spinningowe. 26 czerwca, czyli na rozpoczęcie wakacji, powróci cieszące się niezwykłą popularnością kino letnie. Na zakończenie miesiąca, 27 czerwca, odbędzie się jarmark Batorego. Znak do rozpoczęcia tradycyjnie da barwny korowód z Placu Wolności. Oprócz tego na wernisaże zaprasza Wałeckie Centrum Kultury i Muzeum Ziemi Wałeckiej.